Cześć, tu Zeus, Boska Kuchnia. Lato się skończyło, wobec tego bierzemy się za porządne gotowanie. Do tego dania dzisiaj robimy kaczkę nadziewaną. Do tego dania potrzebujemy trochę sprzętu, a mianowicie brytwannę. To jest taka brytwanna stalowa, emaliowana, jaką babcia używała. Maszynkę do mielenia. Oraz potrzebujemy trochę ostrych narzędzi, a mianowicie nożyce do drobiu, kilka nożyków małych, ostrych, w zależności od tego, który Wam będzie wygodniejszy, oraz pansetę kulinarną. Dobra, czyli teraz składniki, czyli jedna kaczka, czterysta gram łopatki wieprzowej, dwieście gram wątróbki drobiowej, dwie łyżki stołowe bułki tartej, sto mililitrów słodkiego wina. Słodkiego wina wzmacnianego, czyli Porto, Madery albo Malagi. To jest akurat Madera. E, śmietanka trzydzieści sześć, jedna łyżeczka cukru, sól, pieprz, dwa jajka, szafran oraz pół litra bulionu wołowego. Zaczynamy od przygotowania farszu, czyli kroimy na małe kawałki łopatkę, oczyszczamy wątróbkę, czyli wycinamy błonki, wycinamy woreczki żółciowe, które się tam znajdują. To są takie, e, takie małe woreczki żółte, uważajcie, żeby ich nie nadciąć, bo tam jest e, bardzo gorzka ciecz. Jak ona Wam się wyleje na wątróbkę, to wątróbka jest praktycznie do wyrzucenia. Także lepiej wyciąć szerzej, e, niż narazić się na niebezpieczeństwo, że Wam się ta żółć rozleje. E, wątróbkę też myjemy e, oraz mielimy mięso. Śmietana trzydzieści sześć, sto mililitrów. Ubijemy ją teraz. Wątróbka oczyszczona, łopatka pokrojona na drobniejsze kawałki i teraz je razem mielimy. Mięso zmielone, śmietana ubita i teraz dajemy tak. Dwie łyżki bułki tartej, łyżeczkę cukru i ta śmietana. Wyrzuciłem, ubić ją sobie trochę więcej nawet, bo zawsze trochę zostaje i na łopatkach, i na, i na dzbanku.
Dwa jajka w całości, sto mililitrów madery, sól, pieprz. No i co? Teraz się trzeba troszkę ubrudzić i to wszystko ładnie wymieszać. Teraz zabieramy się za kaczkę. Pęseta kulinarna, czyli taka szersza, i za pomocą pęsety usuwamy resztki piór. Resztki piór usunięte. Teraz kaczkę delikatnie opalamy takim sprzęciorkiem, żeby usunąć to, czego nam się dopalić, to, czego nie zauważyliśmy, nie udało nam się usunąć. No i bierzemy się za to, co jest najtrudniejsze, czyli luzowanie kaczki. Odcinamy skrzydełka tutaj w tym ostatnim stawie. Odcinamy końcówki nóg. Ważne, żeby przeciąć kość, resztę sobie skórę już dotniecie nożem. Eee, obcinamy teraz szyję, tak? Tu jest szyja akurat już wyciągnięta. Gdyby była kość, to nacinamy delikatnie skórę i szyję obcinamy tak samo nożycami. Teraz za pomocą małego nożyka odcinamy tutaj mięso od kości. Ważne jest to, żeby nie uszkodzić skóry. Teraz wyłamujemy kość ze stawu i wyciągamy obojczyk. Tutaj nożycami nadcinamy kości. I teraz obcinamy jeszcze końcówki, bo za końcówki skrzydeł za panewką kości, bo za krótko je obciąłem. I teraz te kości stąd ze skrzydełek wyciągamy.
Odcinamy tą skórę, żeby wyciągnąć kość od tej strony. Tutaj od wewnętrznej strony odcinamy mięso od kości. No nie jest to takie proste ani wygodne. I wyciągamy kość. I teraz skórę z kurczaka wywijamy na lewą stronę i w dalszym ciągu odcinamy tutaj od kości. Wywijamy kaczkę na drugą stronę, starając się, żeby jak najwięcej mięsa zostało przy skórze. Nie jest to ani proste, ani łatwe. No nikt nie mówił, że będzie łatwo. To jest pierś, to jest obojczyk. On jest taki trójkątny, wystający, ma tutaj taki grzbiet, dlatego musicie tutaj dookoła go poobcinać, tak? To mięsko, które tu jeszcze jest, też trzeba obciąć. I widzicie, lecimy kaczuszkę na drugą stronę. Delikatnie, powoli, żeby nie uszkodzić skóry. Odkrajamy mięso od, yy, od kości i tak samo jak robiliśmy ze skrzydełkami, tak teraz robimy tak samo z kośćmi uda. Też je wyciągamy od wewnętrznej strony. I tutaj tak samo wyciągamy drugą kość.
To jest nasza kaczuszka na lewą stronę. Ona teraz nie wygląda zbyt pięknie, ale będzie smakowała genialnie. Teraz wycinamy tutaj wszystkie jakieś błonki, chrząstki, które nam jeszcze zostały. Jeżeli odcięliście kawałek mięsa, to go po prostu wrzucimy razem do farszu. Tak wygląda korpus. Zobaczcie, tu już prawie nie ma mięsa. Jeżeli coś tu jeszcze będzie, to sobie zetnijcie to. A tak wyglądają nóżki i skrzydełka. I teraz tak, od wewnętrznej strony kaczuszkę nacieramy solą oraz szafranem. Kaczuszka w środku natarta solą oraz szafranem. I teraz zszywamy ją tutaj. Zszywamy nóżkę, skrzydełka, szyję zostawiamy. Potrzebujemy jeszcze nić kulinarną. Ona jest grubsza od zwykłej takiej, której używamy do ubrań. No i zaszywamy sobie naszą kaczkę na okrętkę. Kaczuszka pozaszywana. Jeżeli Wam się zdarzyło gdzieś przyciąć skórkę, to po prostu to zaszyjcie. Farsz nam stężał, zobaczcie. No i co teraz? Nadziewamy kaczucha farszem. Całą nadziewamy farszem, a potem zszywamy tutaj szyję. Nadziana, zaszyta. Odpalamy piekarnik na dwieście stopni. Teraz ją delikatnie przekładamy do brytwanny. Układamy piersią do góry i zalewamy sto mililitrami bulionu.
I wkładamy do pieczenia. Ten bulion będzie parował, wobec tego w miarę pieczenia otwieramy, otwieramy i uzupełniamy bulion. I teraz tak, jeżeli chcecie tą kaczkę podać dzisiaj, to ją pieczemy półtorej godziny. Jeżeli robicie ją na przykład przed świętami, dzień przed świętami, to pieczycie ją godzinę, wkładacie, jak wystygnie, to wkładacie ją do lodówki i przed podaniem ją pieczecie jeszcze jakieś trzydzieści czterdzieści minut, żeby ona się po prostu dopiekła. A to nasza kaczuszka była w piekarniku dwie godziny. Podlewałem ją w międzyczasie rosołem. W połowie pieczenia przerzuciłem ją, przerzuciłem ją plecami do góry. Następnie pod sam koniec przerzuciłem ją znowu piersią do góry. I ostatnie dziesięć minut zdjąłem pokrywkę i piekła się w piekarniku bez pokrywki. Zobaczcie, jak wygląda. Niestety pękła mi tutaj, albo jakiś błąd popełniłem przy, przy luzowaniu, albo po prostu była za cienka skóra. Tutaj jest kuper, tu jest szyja. Ona ma różny smak, ponieważ tu, gdzie jest pierś, będzie bardziej sucha, a tutaj, gdzie są, gdzie jest mięso z udka, będzie bardziej soczyste. Także nie zdziwcie się, że goście dostaną kawałki o różnym smaku. A teraz ją kroimy na plasterki. Zobaczcie, jak to wygląda. Dookoła mamy upieczoną pierś, a w środku mamy farsz. Pomimo tego, że jak ją wywróciłem na drugą stronę, to wyglądała jak kot rozjechany na ulicy. Smakuje genialnie. Wczoraj się zastanawialiście, po co mi takie wielkie noże. No właśnie po to, żeby naraz przekroić całą kaczkę. Jeżeli Wam zostanie kaczka na jutro, w co nie wierzę, ale gdyby jednak się tak wydarzyło, to jutro jej nie podgrzewajcie. Jutro ją pokrójcie w plasterki, na kanapkę z francuską musztardą i z marynowanym grzybkiem na boku. Smacznego!